Fajnie, zostało mi dwadzieścia diamentów.
Tepaj się.
Już. A ty masz komputer?
Nie, ja tylko też. Czekaj, rozkopię do crafting. Mhm.
A, ty jesteś tu.
Masz, drewno.
O. Dzięki.
O kurde.
Tylko jakoś sobie tylko sobie tym.
Ile masz lat?
A ty?
Ja czternaście.
Czemu wszyscy mają około czternaście?
Co?
Czemu wszyscy mają około czternaście?
A ty ile?
Ja, ja mam dwanaście i pół.
A.
Hmm.
Dobry jesteś z matematyki?
Co?
Dobry jesteś z matematyki?
Tak trochę. E.
Co?
Czemu nie ma craftinga?
Nie wiem, ja nie słuchałem.
What?
Admin musiał być. O Jezu, chodź, chodź niżej, bo są crazy.
Zaczekaj, bo...
Co?
Zaczekaj, bo ja teraz...
Chcesz, chcesz diaksy?
Zaczekaj. Okej, jestem.
Mhm. Ile masz kostki więcej?
Mi coś? Mam tylko trzy.
O, ja mam zero właśnie, więc jest nie za dobrze.
No serio, jakby tutaj musi być admin.
Nie?
Tutaj teraz. No. No patrz.
Ile, ile ci wezmę z tego? Jakaś kosa śmieci.
E, czekaj. Tak, tak razem to masz, to masz dwie i pół. Ej, ja zaraz płonę.
Ok, amaj.
Ja zaraz płonę. Zostało mi pół serduszka. No i padłem.
Aha, tak ci oddam ci itemy.
No.
No tak. Kumplu. A wiesz co lepiej zrób? Znaczy, wiesz co zrób?
Co?
Załóż multikonto i weź sobie jakiś V I P-a, matka będzie z ciebie dumna. No.
I daj rzeczy. A to są.
No, tutaj są. Ja ci mówię dobrze.
E, zebrałeś mi chyba e, buty.
No, przepraszam. Wybacz mi. Masz na stara nawet ci dam. Wtedy ja tego kiedyś padnę, nie?
Po co mi ten teraz gwiazda?
Nie wiem.
Chcesz potem iść na klepę?
Czemu chcę? Ja, ja każdego mogę zabić. Ja mam Klaurę, patrz.
<laughs> Bo ty masz, ty masz myszkę, ja nie mam.
Nukera... Nukera mam, patrz.
No bo ja przedtem zaczekaj. E, a ile, a co trzeba zrobić, żeby mieć e, ten gildię?
No nie wiem.
Załóż.
Czekaj, ja pójdę na spawn.
O matko!
Co?
Ty wiesz, jak się robi gildię?
Nie? Nie.
Ale nie mi chodzi, y, co trzeba do niego mieć.
Nie wiem. Ale to...
sześćdziesiąt cztery bloki diamentów, sześćdziesiąt cztery bloki... Nie. Diamond blok, diamond blok, aha. sześćdziesiąt cztery y, y, złota, bloków, bloków złota, sześćdziesiąt cztery, no wiesz, żelaza, bloków i jeszcze sześćdziesiąt cztery T N T i sześćdziesiąt cztery obsydianu i sześćdziesiąt cztery box health? Co to jest?
Tylko też.
Napisz, napisz sobie tak, załóż tag yy, i napisz sobie jakąś gildię, bo ci to wyskoczy.
Ej, ja takie za dwóch, zrób seta i idziemy się klepać, okej?
Jak?
Zrób seta i idziemy się klepać.
Ale co zrobimy?
No zrób seta i pójdziemy na, na, do klatki i będziemy się klepać.
Co my?
No na kogoś, nie my, tylko kogoś. Jakąś gildię albo coś.
No dobra.
To ja
Spodnie śmierci.
Tak? No tu ubierz się. Zobaczymy. Macie sobie. Obierasz dyń. Będziesz obierał dynię tam z babcią kiedyś.
Okej.
Jest to oszuste.
Co ty robisz? Co ty robisz?
A zdążyłeś koksa zjeść? Brawo dla ciebie. Brawo dla ciebie. Proszę państwa, proszę państwa.
Zostały, wiesz?
Ja przegram? Ziomek. Kto prze... Zabijesz mnie? Czy, czy ty mnie? Biję cię z motyki, a ty mi, jak mnie nie zabijesz, to jesteś taki trochę F K, tak?
No bo ja mam my... ja nie mam myszki.
A to trzeba sobie kupić.
No wiem, jutro właśnie sobie kupię, kupię myszkę.
O! Co, co ty kombinujesz?
<laughs> Ja nie wiem.
Klepa! Ej, ja mam jedno serce, nie bij. Sojusz, sojusz, nie bij mnie. Nie bij mnie.
Mówiłem, że pokonam cię.
Jasne, już to widzę.
Bo, bo powiedziałeś, że masz je, jedno serduszko.
E, miałem wszystkie serca.
Czemu powiedziałeś mi, że jest, ma, miałeś ostatnie serduszko?
Kumplu, a jak nie zabijesz mnie? Czekaj, ja cię będę bił z kilofa. O,
Co? Jaki dużo daje?
Przegrasz? Czy wygrasz ze mną? Eee, I love you, baby.
No nie.
Lubisz, lubisz mnie, czy nie? Kumplu? Ej, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Koksa nie mogę zjeść. Koksa nie mogłem zjeść, nie? Nie bij mnie. Ej, ścinę mam. Nie bij mnie. Lagi mam. Chłopie, ja zdedam.
Dobra.
Żartowałem.
Ej, to ty. O ty! O ty!
O.
No nie!
Tak? Tepaj się. One też stara miałeś. Oddać ci sety?
E? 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 E?
Czemu mi, czemu nie zaakceptowałaś?
Sound resumed. Sound muted.
Kumplu. Przez przypadek włączyłem T S A. Ej no, akceptujesz? Ja się tu czy ty mnie tepasz się do mnie, czy nie? Nie. Ja powiększę tu naszą bazę. O, usunęło itemy.
E, e,
Co?
rzeczy.
No chodź, oddam ci. Ja cię nie widzę. O, jesteś. Ale ty jesteś ładnym Steve'kiem.
A to, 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 co ty masz?
Co ja mam?
No jaki ty masz ten?
Raka mam. Zbieram na pieniądze.
Ale Minecrafta jakiego masz?
E, Huzuni jeden osiem coś tam.
Huzuni?
No.
Mieczyk?
Ja, za mnie taki trochę cheaterek jest, nie?
<laughs> Ej no co ty robisz?
Ja nic.
No.
Ale nie denerwuj się tak.
Jak ty się tak naprawdę masz na imię?
Zbyszek, miło mi. Rodzice mnie trochę skrzywdzili, ale to nic.
Generator Stone'a.
Ziomek, to tepasz się?
No bo mnie cały czas bijesz, to po co ja mam się do ciebie tepać?
No, ale, ale, ale. A masz siostrę?
No.
To zawołaj ją.
Ona teraz nie przyjdzie.
Zawołaj ją, ja chcę z nią pogadać.
Ta, tyle samo lat, lat co ty.
No to ją zawołaj. Halo?
Ona teraz śpi.
To weź ją obudź.
No budziłem ją, tylko że ona nie chce.
To powiedz, że chłopak chce z nią gadać, to ona przyjdzie.
<laughs> Nie ma. Ona nie ma chłopaka.
No bo... No ale... Ale ja chcę z nią pogadać.
No mówię, że ona ten, to może jutro.
Dobra, a tepniesz się?
No, się typam cały czas do ciebie, a ty mnie nie akceptujesz.
A czemu mnie tam wyzywasz w myślach?
Czy ja cię wyzywam?
Ej, nie bij mnie!
We mnie są bije.
Jaki zombie mnie bije! O, dead, padłem, nie? Ty, ja dedłem. Weź moje i ty pozbieraj.
Wake up.
Nie, ty nie dedłeś.
Dedłem.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie nie wiem.
To tepnij się. Ej, no ja zaraz... Ej, no co ty gadasz?
A ja... Zrobimy nóżki temu zombie, okej?
No. Ej, no.
Co jest? Ja ci z kilofu dedłem na hita.
No czemu mnie cały czas bijesz?
A pozdrowisz polskie... Pozdrowisz polskie YouTube'a?
Co?
Pozdrowisz polskie YouTube'a? Będę dam, dedam.
No akceptuj.
A czemu mam cię akceptować? Nie będziesz mi życia układał.
No, ale ty akceptuj, no Jezu, tepnąłem się do ciebie.
Nie, wy, nie będziesz mi życia układał.
No i coś cały sens w dupie.
W dupie masz, ja cię mam, czy ty mnie pokonasz?
No jak mi nie chcesz dać itów,
No ja ci oddam.
to daj mi je.
Patrz, ja, ja dam ci moje wszystkie itemy i będziemy się klepać po jajach. Masz.
Co?
Masz. Ja ci nie będę żałował. Masz jeszcze to. I się klepiemy. Dawaj.
A czekaj.
Dawaj, koksie P V P.
No kurde, jeszcze nie!
Czemu nie?
Ja nie mogę jeść, nie mam koksa zjedzonego! O no!
Jesteś? Kumplu. Ej? Bo ja muszę Huzuni wyłączyć, bo ja się zacząłem bić na aurze. No i wie, wiesz jak to jest, nie?
Dostałeś e, skrzynkę?
Nie.
Nie?
Nie.
Ale do Halloween, na Halloween ten. Bo ja dostałam teraz, teraz losuję.
E, o, opening na bogato. Ja chcę ten łuk. Nie, nie. Pierdalaj się.
Siekiera.
Siekiera, motyka, krowa, dupa, pochowano w szafie trupa. Ej, łopatę dropłem. Oddaj mi moją łopatę.
Dobra.
Bo łopatą cię zabiję kiedyś.
Ej, no!
No, oddaj mi moją łopatę. Oddaj.
Ja nie mogę.
Masz, klepa. Ja, ja ci dam to. Dam ci to, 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 to,
Rzucasz.
to, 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 zbieraj.
Co?
Dawaj, klepa. Klepa.
No jeszcze nie. Tylko ja ci powiem kiedy, okej?
Dobra, ale nie będziesz mi, że chciałeś więcej układał?
<laughs> Ja nie mogę, jak nie mogę.
A twoja siostra jest ładna?
No.
To powiedz, że, że ja się w niej zakochałem, chociaż jej nie widziałem. Ej, nie bij mnie! Dobra, klepa, tak, tak, o, poliżę. Poliżę.
O!
Ziomek, ja seta nie mam. A, tak się klepiemy, tak się klepiemy. Strefy, strefy, włączam kilaurę, kilaurę włączam. Ziomek, ziomek, ej, ej.
Ej no, ja nie mogę.
Ej, ej.
Jak ty masz kilaurę?
Ej, no ja mam kilaurę.
Jak?
No kilaurę pobrałem, kolega mi pobrał. Ja mam speedhacka, patrz. Patrz. Wow. Ej, ej, lag jest. Lag. Ziomek, patrz. Ja ci coś pokażę. Berek.
Co?
Bij mnie. Koksie.
No nie,
Do, dobra, oszust, on ma za... Motherfucker. Jem siuraka. Prawidłowo. Kolejny się tepa, typa. Te. Jesteś koksem P V P, to się do mnie tepaj i będziemy razem kopać złom.
Co?
Tepaj się.
Czekaj, bo muszę iść tylko.
Tepaj się, bo ja mam aurę, ale ja nie wyrabiam. Dwóch szkieletów nie... Tepaj się!
Dobra!
No, dobra. Ale ty grzeczny chłopak.
Ja nie mogę.
O kurde, jakiś typek, jakiś typek.
No to ja, Jezu! No i zaraz mnie zabił, chuj, pierdolony.
To ty jesteś takim koksem P V P.